Dzień dobry Państwu. Pilne. Szanowni Państwo, pilnym jest to, że w PiSie zakładają kaganiec kandydatowi na prezydenta Karolowi Nawrockiemu. Karol Nawrocki, który wcześniej zapowiadał, że rzeczywiście pójdzie na komisję sejmową i będzie mówił o stanie swoich finansów. Okazuje się, że tam nie będzie, tak powiedział Krzysztof Szczucki, że nie pojawi się tam na tej komisji finansów, dlatego że zwołuje ją <clears throat> Szymon Hołownia, no, też kandydat na prezydenta i w takim wypadku on tam nie pójdzie. No rozumiecie Państwo, kandydat na prezydenta, który okazuje się, że tchórzy, okazuje się, że nie może sam odpowiadać na pytania dotyczące swojego majątku. Dlaczego tak groźna dla nich jest ta komisja? Pamiętajcie Państwo, że na tej komisji może być też część niejawna i tam będzie można zadawać pytania Karolowi Nawrockiemu odnośnie tego, co oni tutaj poruszają, że służby specjalne wmieszały się do tej kampanii i dlatego ta sprawa wypłynęła. Jak widzicie Państwo, to jest nieprawda. <clears throat> Ja nie mówię, że służb specjalnych nie ma, ale służby specjalne raczej chroniły Nawrockiego. Ja Państwu wytłumaczę dlaczego. Bo, szanowni Państwo, ludzie z Komitetu Wyborczego Nawrockiego i ludzie z PiSu doskonale zdawali sobie sprawę z tego, dlaczego zresztą teraz się przyznają, że wcześniej czy później miała wybuchnąć ta afera dotycząca tego mieszkania. Oni sami mówili, że przecież pamiętajcie Państwo, najpierw sprawdzano Karola Nawrockiego w związku z wydaniem poświadczeń bezpieczeństwa w 2017 roku. Później kolejny raz w 2020 roku i toczyło się całe postępowanie. No, szanowni Państwo, jeżeli toczyło się całe postępowanie, to oczywistym jest to, że służby wiedziały, co tam się dzieje. No, przecież posłuchajcie Państwo, tutaj mamy temat sam wywołany przez Nawrockiego, który oni wcześniej wiedzieli, że będzie. No, czytamy w fakcie. Afera mieszkaniowa Karola Nawrockiego, pani Aleksandra Niemasz.
I tytuł: Nowe fakty w sprawie Nawrockiego. Mieszkanie po panu Jerzym sprawdzała ABW. Afera mieszkaniowa Karola Nawrockiego zatacza coraz większe kręgi. Jak donosi Rzeczpospolita, ABW wnikliwie sprawdzała mieszkanie po panu Jerzym już w 2017 roku, a 4 lata później prowadziła w tej sprawie postępowanie. Byliśmy przekonani, że sprawa wybuchnie po pierwszej turze, ale stało się to szybciej, mówi Rzeczpospolitej jeden ze sztabowców Nawrockiego. PiS są teraz pewni, że informacje o gdańskiej kawalerce zostały zaczerpnięte z teczki Nawrockiego, którą skopiowano i przekazano mediom. Jak podaje Rzeczpospolita, politycy organizacji opozycji domagają się od Tomasza Siemoniaka listy osób, które miały dostęp do ankiety bezpieczeństwa narodowego. Prezes IPN był pod lupą ABW od 2017 roku, gdy starał się o dostęp do klauzuli ściśle tajne. Agencja zainteresowała się wówczas mieszkaniem, które nabył Nawrocki. Rzeczpospolita dodała do informacji, że w 2021 ABW prowadziła postępowanie w sprawie gdańskiego mieszkania po seniorze. Były przesłuchania, sprawdzono przepływy finansowe. Ostatecznie Nawrocki otrzymał od agencji certyfikat dostępu do klauzuli ściśle tajne. Jak zauważa dziennik, ABW było wówczas pod kierownictwem pułkownika Krzysztofa Wacławka, obecnie doradcy Andrzeja Dudy. Politycy PiS uważają, że dokumenty zebrane przez ABW w sprawie Karola Nawrockiego zostały skopiowane. W partii jest też obawa o to, że gdy sam pan Jerzy zabierze głos, sytuacja Nawrockiego pogorszy jeszcze bardziej. Takie informacje mieliśmy już w grudniu 2024 roku. Byliśmy przekonani, że sprawa wybuchnie w pierwszej turze, ale stało się to szybciej, bo w sondażach, które robimy codziennie, Nawrocki prawie zrównał się z Trzaskowskim. Formalnie dzielił ich jeden punkt procentowy, ale naszym zdaniem popierany przez nas kandydat był niedoszacowany i te wszystkie tutaj takie i głupstwa. I zarzut odpiera oczywiście pan Dobrzyński i tutaj mówi, że w ABW było głośno. Szanowni Państwo, ja mam inne pytanie. Zobaczcie Państwo, przecież należy wrócić do tego, że skoro toczyło się to postępowanie, skoro tam były jakieś niejasności, no to niewątpliwie w tym postępowaniu było brane pod uwagę to, że była ta afera, o której ja Państwu mówiłem, była tam ta afera i ta sprawa dotycząca notariuszy w Trójmieście. Ta sprawa zakończyła się realizacją taką dużą w 2018 roku. I skąd się to postępowanie ABW wzięło? I teraz to, co zrobił PiS i to, co zrobił Kaczyński. Skoro oni mieli wiedzę, że ta sprawa może wybuchnąć, ewentualnie, tak jak oni obliczali, że sprawa wybuchnie w drugiej turze, No, zobaczcie Państwo, ani nie wycofali tego kandydata, ani go nie przeszkolili, nie pouczyli, żeby on, no przynajmniej, no nie wywoływał już tak mówmy po prostu wilka z lasu. Przecież to sam Nawrocki, nie proszony o to, powiedział, że ma jedno mieszkanie jak wszyscy Polacy. Przecież kiedy pani Magdalena Biejat zapytała go o ten jego zdanie na temat podatku katastralnego, to on odpowiedział o tym, że on ma jedno mieszkanie, jak wszyscy Polacy i jak to wpłynie później na ten rynek i dyskusja o tym, w jaki sposób Polakom ułatwić dostęp do mieszkań. I wiecie Państwo, to jest niezwykle interesujące, bo tutaj wychodzi pewnego rodzaju rozbicie w PiSie i rozłam. Bo skoro byli ludzie, którzy, no mówiąc tak po prostu, czekali na to, kiedy Nawrocki się rozbije, prawda? Tylko tutaj powiem Państwu tak, postawa Kaczyńskiego, bo w sytuacji, kiedy Kaczyński otrzymał ten raport odnośnie Nawrockiego, ten raport, mówiono, że on został stworzony przez ludzi Morawieckiego, sądzono, że być może wtedy Kaczyński zareaguje inaczej. Kaczyński zareagował po swojemu, że oczywiście skoro on doszedł do wniosku, że jednak będzie Nawrocki, to nic tego nie zmieni i uważał Morawieckiego za konkurenta. Zresztą, jak wiecie Państwo, Morawiecki z Obajtkiem zadeklarowali, że powołają swoją partię. Kaczyński już miał wtedy te głosy i wiedział. Tutaj słusznie, i to okazuje się, że to Morawiecki miał rację i otoczenie Morawieckiego, że Nawrocki jest dla nich zagrożeniem. I okazuje się, wiedzieli, co tam jest, jakie są informacje. Teraz według tego, co mówi pan profesor Dudek, mogą być jeszcze inne informacje na temat Nawrockiego, które rozwalą całkowicie już tę kandydaturę. Wiecie Państwo, no teraz szukają kolejnego kozła ofiarnego, bo kozłem ofiarnym ma być teraz pani Wierzbicki, czyli pani rzecznik prasowa Karola Nawrockiego, że jej niefortunne sformułowania miały spowodować ten kryzys. No wiecie Państwo, to jest kuriozalne, co oni mówią.
Rzeczywiście tam wszyscy postępowali. Po prostu nie było jednego ośrodka dowodzenia, tak to można powiedzieć. Tam wychodzili, robili tę konferencję. Nawrocki sam sobie przeszkadzał, no bo i sobie zrobił kłopot w sytuacji, kiedy wyszedł Czarnek. Ja nie wierzę w to, że Czarnek chciał, mówiąc tak po ludzku, ugotować Nawrockiego. Kiedy wyszedł Czarnek i pokazał ten akt notarialny, chciał, żeby na tym zakończyły się te dyskusje, no to Nawrocki sam, kiedy poszedł do redaktora Romanowskiego, Czarnek powiedział, że zostało zapłacone 120 tysięcy. Nawrocki powiedział, że nie zostało zapłacone. No zrobił sobie problem, no bo u notariusza napisali co innego i de facto tam było tak, że Nawrocki z żoną sprzedawał sobie i żonie mieszkanie na podstawie tych upoważnień. To w ogóle jest kuriozalne, to w ogóle wygląda dziwnie. I teraz, żeby ugasić ten pożar, to Nawrocki wychodzi, składa oświadczenie o tym, że chce podarować mieszkanie, które tak naprawdę nie wiadomo, czy należy do niego, bo według tego, co napisał, to jest logiczne mecenas Giertych, no po prostu ten akt notarialny był nieważny, bo dlatego, że pan Jerzy był cały czas w związku małżeńskim i jak sami Państwo wiecie, bez podpisu żony ta sprawa nie mogła zostać sfinalizowana. Także teraz okazuje się, że Nawrocki chce brnąć dalej w te dziwne sytuacje i chce podarować coś, co do niego nie należy. Teraz czas na wkroczenie prokuratury. No są już podobno dwa śledztwa wdrożone. Jedno zainicjowane przez panią posłankę Biejat. I całym lekarstwem dla nich, widzimy się Państwo, jaka to jest desperacja, jest to, że oni boją się puścić Nawrockiego na komisję sejmową. Zrozumcie, że oni nawet nie potrafią go już w tej chwili tak nauczyć, tak przeszkolić, żeby on na tej komisji się nie pogrążył. Boją się tych informacji, które tam są i wtedy będą zadane pytania. A te pytania zadawane przez nich, skąd mieliście ten przelew bankowy, to tylko służby specjalne. Proszę Państwa, ten przelew był w Urzędzie Miasta. To nie tylko służby. A tym pytanie przez nich dziennikarzy, skąd mieliście coś, kiedy jeszcze niedawno cieszyli się, że Nisztor pokazywał zeznania Szopy, <laughs> prawda? No, to jest kuriozalne, czy kiedy Pereira pokazywał jakieś SMS-y skompilowane posła czy senatora później Brejzy, coś niebywałe, coś niebywałego, kiedy ewidentnie wiadomo było, że śledzono Pegasusem polityków podczas kampanii prezydenckiej. Wtedy również wiadomo było o tym, czy Rafał Trzaskowski wstąpi w Końskich, czy nie. Mówię o 2020 rok. I teraz oni mówią o tym, że służby specjalne się do tego włączyły. Właśnie trzeba zbadać, dlaczego służby specjalne nie robiły tak, jak powinny i dlaczego Nawrocki dostał certyfikat bezpieczeństwa. No bo przy tych wszystkich informacjach o środowisku, w jakim on się porusza, naprawdę, szanowni państwo, ja znam mnóstwo ludzi, w stosunku do których toczyły się różnego rodzaju postępowania i ci ludzie mieli albo zawieszone te dostępy do informacji niejawnych, albo mieli cofane, albo nieprzyznawane. To naprawdę tutaj Kamiński dawał wszystkim. No wiecie państwo, skoro Jarosław Kaczyński dostał dostęp do informacji niejawnych, pomimo tych wszystkich spotkań z Wasinem i tych innych rzeczy, które powinny być wyjaśniane, skoro Kamiński miał dostęp do informacji niejawnych, pomimo tych swoich problemów z alkoholem i tak dalej, i tak dalej. Wiecie państwo, Wąsik, pomimo różnych rzeczy, które powinien wyjaśniać, Grzegorz Postek, były szef komisariatu na Dworcu Centralnym, który awansował do CBA, no właśnie dlatego, że był tym szefem komisariatu na Dworcu Centralnym i znał szereg tajemnic tych różnych ważnych ludzi. To jest właśnie kwestia wyjaśnienia, co przez te 8 lat robiły służby specjalne, dlaczego taką lekką ręką dawały te certyfikaty. A to, że Nawrockiemu zakładają kaganiec, to jest już jakiś szczyt desperacji. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i bardzo proszę o rozważenie kupienia naszej książki Więzień CBA. Naprawdę sprawa robi się coraz bardziej dynamiczna. Ja siedzę spokojnie, patrzę, co oni dalej z tym wszystkim zrobią. Straszą, denerwują się, Wąsik wyje, skąd my mamy jego bilingi telefoniczne, reszta skąd my mamy ich numery telefonów, to jest dla nich zagrożenie życia. Jak oni na nas z Jankiem siedzieli na naszych rodzinach 24 godziny na dobę, ujawniali niektóre rzeczy po to, żeby nas lokalizować, opinii publicznej, szczuli na nas. To nie było sprawy. My nie mieliśmy zagrożenia. W końcu sąd okręgowy w Warszawie zdecydował, że istnieje zagrożenie życia i zdrowia i kazał przydzielić nam ochronę policyjną. A u nich jest inaczej. Sam numer telefonu powoduje dla nich zagrożenie. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę i wsparcie naszego kanału.